Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To bardzo dobrze, bo będziemy wyrabiać staliwo, chłopie. Bum, przypinka, cyk. Pokażę wam fajne ćwiczenie z gumą oporową na triceps. I coś wam powiem. Doszły mnie słuchy, że jakiś homoseksualista z Anglii, narodowości polskiej, czyli tak zwany Auslander, emigrant, bardzo mu się podobam. Podobno nagrywa jakieś tam filmiki o mnie i tak dalej. Także, kurde, chłopie, ja nie jestem, nie jestem homoseksualistą. U mnie nie znajdziesz poklasku. Także, chłopie, idź dalej w świat i ucz się. Ucz się, jak ćwiczą prawdziwe chłopy. Bo ty chłop prawdziwy nie jesteś. Tylko męska pipka. A teraz wam pokażę te ćwiczenie. Guma oporowa i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jest siła i moc. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żebyście mi byli. Pozdrawiam.